Wiecie co? Oglądam sobie teraz Gonciarza. Powiem tak, zainspirował mnie w pewien sposób. W sensie on teraz nagrywa te swoje takie pandemiczne vlogi, daily vlogi właściwie. I uświadomił mi jedną ważną rzecz. Przez ostatni czas nagrywałam filmy rzadko, raz na dwa tygodnie był film i to najprawdopodobniej się jeszcze przez jakiś czas nie zmieni, ale były to filmy, które robiłam i koniec, tak? Temat się urywał, nie, nie ciągnęło się to w żaden sposób. Robiłam koniec tematu i lecimy dalej. I brakuje mi chyba czegoś takiego, żebym po prostu nagrywała to, co robię, tak. Takie robienie właściwie niczego, wszystko i nic. Kumacie? Więc postanowiłam, że będę sobie nagrywała jakieś takie filmy kompletnie z dupy. Takie, na przykład teraz nagram mój weekend. Pobawię się tym, co mam w pokoju. W sensie spróbuję ponagrywać różne dziwne rzeczy. Tak. Nawet nie wiem, jak to nazwać. Wkurza mnie to, że nie robię tego, co lubię. Przez ostatni czas nie miałam siły na nagrywanie filmów. A właściwie miałam, ale nie bawiło mnie to w żaden sposób. I kurna, chcę wrócić do tego, że robienie filmów mnie bawi. Mogę robić filmy o niczym, jakoś się tam pomontuję, tak jak mi się będzie podobało i będę miała z tego fun, a to jest chyba najważniejsze. Więc wiecie, szykuje się teraz seria o wszystkim i o niczym. Zdrówka. Wiecie, co mnie naszło? Że zawsze nachodzi mnie ochota na jakieś takie nagrywanie, gdy nie mam przy sobie ani mikrofonu, ani statywu. I właśnie teraz jestem w takiej sytuacji. Wiem, że jestem słaba, nie musicie mi tego mówić. To jest w ogóle bardzo piękna gra, gra zręcznościowa, chociaż moja mama mówi, że to jest gonienie za okrągłym glutem. Jest prawie druga. Ja jestem śpiąca, więc idę spać. Dobranoc, moi drodzy. Zrobiłam sobie śniadanie musli z bananem. I tak sobie myślę, że kurde, to jest moje przedostatnie normalne śniadanie na najbliższe dwa tygodnie. Bo nie wiem, czy wy ten film widzicie już po moim challenge, czy przed, ale robię taki challenge z dietą, która się nazywa do trzydziestu kilogramów. I będzie tam szpinak i będą tam pomidory. Pomidorów nie cierpię, szpinak jakoś przeboleję.
To chyba tyle, jeżeli chodzi o deszcz. Nie wiem, czy wam kiedykolwiek mówiłam, ale uwielbiam deszcz. Uwielbiam spacerować w deszczu, uwielbiam robić zdjęcia w deszczu, uwielbiam filmować w deszczu. Deszcz jest... jest po prostu piękny. Sprawdzam sobie moją pocztę i dostałam maila, że moje zamówienie zostało wysłane, co oznacza, że niedługo będę mogła nagrać kolejny L P U na kanał. Nasza nauczycielka polskiego kazała nam przeczytać Romeo i Julię. Jestem w połowie i wam powiem, że nie lubię czytać czegoś, co wiem, jak się kończy. Generalnie znam całą historię plus minus. No nie znam dokładnie szczegółów, tak? Ale znam zakończenie i to mi już psuje wszystko. Właśnie montuję film, który wy widzicie i jestem zadowolona. I w sumie tyle. <laughs> Ja bo tak montuję ten film i mnie naszła myśl, że chcę mieć maszynę do robienia dymu. Dobra, kończymy na dzisiaj robotę. Idziemy spać. Zamykanie. Dokładnie. Z racji tego, że to jest ostatni dzień naszego pięknego vloga, w sumie nie wiem, to po prostu jest ostatni dzień naszego jakże pięknego vloga. Dzisiaj moje śniadanie to jest nic innego jak banan i jogurt naturalny. Byłam z tatą na spacerze i wiecie co? Świat jest naprawdę piękny, tylko niszczą go debile i to jest mega przykre. Ziemia to jest nasz dom, no to jest serio słabe, co ludzie z nią robią. Nie spodziewałam się, że tyle fredy sprawi mi tworzenie tego filmu. Nagrywanie, jak i montowanie. Wymyślanie czegoś, chociażby z tymi padami, jak światło ustawić i tak dalej. No to jest tak zarąbista zabawa, że serio będę to robiła często, bo mega mi się to spodobało. No i wiadomo, że nie jest to perfekcyjne, nie jest to idealne i do tego mi dość sporo brakuje, no ale dzięki temu będę mogła też ćwiczyć i próbować czegoś nowego. No ale jest już dwudziesta, ja sobie powiedziałam, że od osiemnastej będę czytać, no ale robiłam film, więc um, <clears throat> czas skończyć Romeo i Julię. Skończyłam czytać Romeo i Julię i to jest to, co mówiłam. Znałam początek, znałam mniej więcej środek i znałam koniec i to było takie mech.